Cześć! Dzisiaj chciałem Wam pokazać domowej roboty narzędzie, które powiedzmy pomaga czy ułatwia i przyspiesza cięcie takich gałęzi. To są powiedzmy z zeszłego roku różnej wielkości. One tutaj całą zimę sobie leżały, także tu już jakieś grzybki na nich rosną sobie, ale to nie szkodzi. Jak teraz je odłożę do suchego miejsca, to bez problemu to sobie i tak wyschnie, grzybki umrą i nie ma się co przejmować. To jest głównie czeremcha i akacja, także na pewno będzie się dobrze paliło. No i tak, no, narzędzie, bo chciałem pokazać właśnie narzędzie, a nie drewno. To jest narzędzie, powiedzmy, zrobione samemu, z kilku rurek na krzyż i przy pomocy spawarki połączone. I to są zwykłe stalowe rurki, takie jak do instalacji wodnej się kiedyś stosowało. No oczywiście na podstawę są trochę grubsze, ale to jest wszystko zwykła stal. To już ma wiele lat to narzędzie, także nie będę pokazywał, jak dokładnie było robione, ani nie będę drugiego robił, bo nie jest mi potrzebne, ale mogę wytłumaczyć. I tutaj to co, to co widzicie, to to są po prostu mówki przyspawane w kilku miejscach. Tutaj na literę H, e, jeszcze raz, te mówki tutaj. Tutaj na literę H jest e, rama, taka podstawa, żeby to stabilnie stało. Swoje waży e, i, i jest naprawdę wystarczająco ciężkie, żeby powiedzmy nie uciekało przy cięciu piłą. No a tutaj u góry fleksem po prostu poucinane, potem przecięte i rozgięte. Także żadna filozofia w zasadzie. Roboty może na jeden, może na dwa dni. Zależy jak kto jest powiedzmy e, obcykany w spawarce.
No i co tu jeszcze było maźnięte farbą, ale to już tylko e, taki, powiedzmy, <laughs> e, żeby nie wyglądało aż tak strasznie, chociaż to w sumie e, i tak zbyt piękne nie jest, ale spełnia e, swoją rolę e, na pewno. To, co mogę, to, co mogę na pewno powiedzieć, że przyspiesza robotę, no bo mamy taką górę e, tych dech e, i, i badyli. No i teraz zamiast, no nie wiem, co bym musiał, z każdym bym się musiał e, powiedzmy jakoś użerać, nie wiem jak to trzymać, a na tym sobie położę i mogę w, w kilku miejscach elegancko sobie przeciąć. Takie większe bale jak miałem, to sobie przygotowałem taką pseudo e, takie mocowanie jak gilotyna, czy nie, jak to się nazywa, jak dyby, o. I to w zasadzie działa na takiej prostej zasadzie, że po prostu się blokuje. Chodziło o to, żeby było jak najbardziej sztywne. Na razie może pokażę. O. Dlatego jest mocowane, powiedzmy, na drzewie. No i coś takiego wystarcza w zupełności, żeby można było też to piłą ciąć i nawet grubsze bale, znacznie grubsze, takie powiedzmy jak całe, jak, jak to drzewo, co tu było, też bez problemu w takim narzędziu się mieści i można sobie ciąć. Także bardzo to usprawnia pracę, szczególnie jak nie ma kto przytrzymać, pracuje się całkowicie samemu. No i tyle mi się udało naścinać na jednym baku w tej mojej pile. I to zajęło, no nie wiem, może niecałe pół godzinki. I taką górkę sobie naścinałem. Oczywiście jeszcze tego zostało jeszcze z dwa razy tyle albo więcej, no ale wiadomo, zawsze z tym będzie trochę roboty. A taki stojak naprawdę ułatwia i nawet tutaj mam to, co na tamtym, powiedzmy, na, tej, na tych dybach, jak ścinam, to mi zostało takiego grubszego. Też bezpośrednio sobie tutaj położyłem i ten ostatni kawałek dłuższy, powiedzmy na pół, mogę bez problemu sobie przeciąć. I tutaj właśnie jak zacząłem to używać i, i jak robiłem, to myślałem, że te grubsze będzie duży problem, że one będą się, powiedzmy, zaciskać w dół i będą mi klinować. Ale nie jest to aż taki duży problem jednak, jak się obawiałem, bo myślałem, że po prostu się nie będzie dało tego ciąć. Ale tutaj, no nie wiem, może czasami coś się przyklinuje, ale jednak Tak ogólnie da rady każdy, nawet bardzo, nawet bardzo grube e, pniaczki można sobie w ten sposób pociąć. Także polecam każdemu, kto ma taki ogródek, powiedzmy, w którym trochę tego drewna swojego urośnie, bo mi to, szczerze mówiąc, rośnie tego więcej niż mi się chce i mam ochotę i czas, żeby uporządkować, dlatego też to tam tyle tego zostało z zeszłego roku. No to tego typu urządzonko wystarczy, mówię, parę rur, spawarka i, i można sobie, sobie życie ułatwić. A tak w ogóle dla, powiedzmy, leniwych takich jak ja, no to znaleźć sobie miejsce właśnie takie, w którym jakieś takie, e, takie dyby można zastosować i, i to już z-, załatwi, nie wiem, powiedzmy <laughs> dziewięćdziesiąt procent wysiłku. No można tu zaklinować, pociąć, a, i zostanie tylko, tylko trochę i tą całą resztę, która zostanie, można już położyć sobie na tym i, i dokończyć robotę. Także to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w następnych filmach.